Witam serdecznie zodiakalne bliźnięta na moim kanale i zapraszam do czytania na miłość jesień dwa tysiące dwudziesty. Zobaczymy, kochani, dla osób w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli, co najbliższa jesień nadchodząca przygotowała. Pamiętajcie, kochani, że czytanie to jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Nie każdy bliźniak będzie miał tutaj taką samą sytuację życiową. Natomiast, kochani, jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, żebym zrobiła dla Was taką analizę osobistą, partnerską, to śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Moi drodzy, sprawdźmy zatem e, związki partnerskie, związki małżeńskie, takie związki stałe, gdzie już razem jesteście, niekoniecznie mieszkacie, ale e, jest to relacja, że e, wiecie, że chcecie ze sobą być i zastanawiacie, co partner, partnerka o Was myśli, co czuje i jak będzie wyglądała ta relacja przez najbliższe miesiące, tak? Zobaczmy zatem miłość jesień dla zodiakalnych bliźniąt. Związki partnerskie, małżeńskie, bliźnięta. Moi drodzy, jeżeli chodzi o to, co wasz partner, wasza partnerka tutaj wnosi w tę relację Księżniczka Pentakli, generalnie jest to osoba, która chce stabilizacji. Ta osoba chciałaby z wami być, budować wspólną przyszłość, być może już jesteście w związku małżeńskim, no i generalnie możecie na tej osobie polegać. Jest to osoba zaradna, rezolutna, potrafi zarobić na rodzinę, potrafi tutaj wspierać was, was w każdej sytuacji. Jeżeli nie jesteście w związku małżeńskim, to na pewno ta osoba o tym myśli, no i chciałaby z wami coś zbudować. Czego wy oczekujecie od partnera, partnerki? Karta cesarza. Że będzie to osoba, która faktycznie będzie taką stabilną uczuciowo, nie będzie tutaj osobą, która jest taka niestała, która tylko dużo mówi, mało robi, ale po prostu można na niej polegać, można tej osobie zaufać i budować coś wspólnego, trwałego na przyszłość. Czy ta osoba jest Wami zainteresowana? Jak najbardziej. Mamy tutaj szóstkę pentakli, czyli to jest taka równowaga w dawaniu i braniu. Wy jesteście nie tylko partnerami, ale również dobrymi przyjaciółmi. Wspieracie się, jest tu dużo zaufania, dużo takiej pozytywnej energii i myślę, że generalnie oboje traktujecie te relacje bardzo poważnie. Nie myślicie tutaj o żadnych skokach w bok, nie myślicie o tym, żeby się rozstać. Przede wszystkim razem próbujecie to wszystko scalić i coś razem stworzyć. W sercu tej osoby karta Słońca. To jest szczęśliwa miłość, spełnienie marzeń, tu są pozytywne uczucia, emocje. Ta osoba na pewno jest bardzo mocno zaangażowana w te relacje, kocha Was. Być może myśli też o dziecku, o założeniu rodziny. To są bardzo ciepłe, pozytywne uczucia. Co Wy powinniście zrobić, kochani? Piątka mieczy.
Może Wam się wydawać, że ta osoba Was zdradza, że ta osoba ma osobę trzecią, że tutaj są jakieś niejasności. To jest tylko na poziomie Waszej głowy, bo tutaj niczego takiego nie ma. Przede wszystkim więcej zaufania, kochani. Nie szpiegujcie tej osoby, nie kontrolujcie, nie sprawdzajcie na każdym kroku, bo pamiętajcie, że czasem taka chorobliwa zazdrość może zniszczyć nawet najle- najlepszy związek. Jeżeli Wam się wydaje, że jest z Wami nieszczera, nieuczciwa, że kogoś ma, to karty mi pokazują, że to jest tylko i wyłącznie w Waszych głowach. Takiej sytuacji tutaj nie ma. Jeżeli jakieś osoby trzecie próbują się wtrącać do Waszej relacji, do Waszego związku, to też, kochani, powinniście tutaj coś z tym zrobić, bo pamiętajcie, że ludzie potrafią naprawdę zniszczyć piękne relacje i to z zazdrości. Nie pozwólcie sobie na to. Najbliższa jesień pokaże nam sytuację, w której Wam się może wydawać, że coś zostało utracone. Może Wam się wydawać, że w tej relacji nie dzieje się dobrze, że, że nie ma szans na to, żeby tutaj była poprawa, natomiast jest. Tylko ktoś ukrywa swoje prawdziwe uczucia. Więcej, kochani, okazywania sobie uczuć, więcej zaangażowania w te relacje, bo mam wrażenie, że ktoś po prostu jest pozamykany emocjonalnie. Ktoś nie potrafi rozmawiać o uczuciach, ktoś tutaj próbuje to wszystko ukryć, ale niepotrzebnie. Przede wszystkim w związku powinno być zaufanie, powinno być wspólne zainteresowanie. Kochani, wychodźcie na randki, do kina, do restauracji, inicjujcie razem wspólne wyjścia. Nawet oglądając wieczorny film, tak, przytulcie się do siebie. Po prostu starajcie się scalić te relacje, bo naprawdę tu są podstawy takie bardzo solidne do tego, żeby to był związek trwały na lata. Ale wy sami możecie to sobie zniszczyć, jeżeli będziecie po prostu negatywnie myśleć albo podejrzewać partnera, partnerkę o to, że jest nieszczera, nieuczciwa, tak? A to jest pokazane tylko na poziomie waszego myślenia, waszej głowy. To w ogóle zupełnie nie ma odzwierciedlenia w rzeczywistości. Więc starajcie się po prostu przymknąć oko na pewne sytuacje, a jeżeli są osoby trzecie, które się do was wtrącają i tutaj próbują w te relacje ingerować, to sobie na to w ogóle nie pozwólcie. Natomiast karty są bardzo ładne, możecie zaufać swojej drugiej połówce i postarajcie się po prostu więcej czasu razem spędzać. Natomiast są naprawdę solidne podstawy ku temu, żeby ta relacja była trwała i przyszłościowa. Dziękuję Wam, moi drodzy. Teraz zobaczmy, co tam u singli. Single bliźnięta. Co tam u Was, moi drodzy, jeśli chodzi o jesień?
Dlaczego jesteście sami? Piątka mieczy, ponieważ było zranienie w przeszłości, była zdrada. Ktoś był w relacji trzyosobowej, ktoś kogoś tutaj oszukał, zranił, zdradził i dlatego teraz jesteście sami, tak? Nie potraficie sobie jeszcze poradzić z bólem emocjonalnym. Tutaj była taka sytuacja, gdzie ktoś po prostu oszukiwał, ktoś nie był uczciwy, nie był fair, no i nastąpiło rozstanie. Dlatego teraz, kochani, jesteście sami. Zobaczmy, czy macie szansę kogoś poznać tej jesieni. Czy bliźnięta mają szansę kogoś poznać? Jak najbardziej. Karta gwiazdy, spełnienia marzeń. E, możecie poznać wodnika zodiakalnego, kogoś właśnie spod tego znaku. E, to jest też karta, która mówi o wyznaczaniu sobie celów, o spełnieniu takim na poziomie emocjonalnym. Jeżeli macie na przykład jakiś tam ideał partnera w głowie, ta osoba może się pojawić, tylko pamiętajcie, kochani, też, żeby za bardzo nie idealizować tego partnera, bo czasem taki ideał jest ukryty w zwykłym, prostym człowieku, który nie ma nic wspólnego z naszymi wyobrażeniami. To może być bardzo zwyczajna osoba, nie musi być to jakiś długowłosy blondyn, czy brunet wysoki z niebieskimi oczami, czy też blondynka, wielkie piersi. Kochani, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że karta gwiazdy pokazuje, żeby nie idealizować partnera. Macie szansę kogoś poznać naprawdę fajnego, kogoś, kto będzie spełnieniem marzeń, ale ta osoba po prostu może mieć piękne serce, piękny charakter. Wcale nie musi być ideałem takim wykreowanym w waszych głowach. Gdzie możecie poznać tę osobę? Piątka kielichów, kochani. Mm, może to być ktoś z przeszłości, kto wraca. Może to być ktoś, kogoś, kogo już znacie, albo po prostu bratnia dusza z poprzedniego wcielenia. Jeżeli wam się wydaje na przykład, że nie ma już szans na poznanie kogoś, że, że już nie chcecie zranienia, ta osoba też może być po zranieniu. To może być ktoś podobny do was, tak? Ktoś, kto ma na przykład takie same przejścia i ta osoba może być poznana gdzieś na wyjeździe albo w jakimś ładnym, urokliwym miejscu. Jeżeli się wybieracie gdzieś w góry, nad jezioro, albo do parku, do lasu, bo teraz można spacerować, będzie piękna złota jesień, to tam też możecie kogoś poznać, na łonie natury. Natomiast ta osoba może mieć podobne przejścia do was, podobną przeszłość i to was może połączyć. Czy wyniknie coś z tej relacji? Dwójka kielichów, zakochanie, bratnie dusze, tak jak powiedziałam wcześniej, to się powiela. Bratnie dusze, ktoś z poprzedniego wcielenia, jeżeli spotkacie tę osobę, możecie mieć, kochani, wrażenie, że znacie się już naprawdę kupę lat, tak jakbyście po prostu byli już wcześniej razem. To też może być ktoś z przeszłości, ale najprędzej po prostu z poprzedniego wcielenia. Tu może być miłość, tu może być partnerstwo, przyjaźń, miłość, zakochanie. Taka druga połówka, która będzie waszym dopełnieniem.
Także, drogie bliźnięta, rozglądamy się dookoła, żeby nie przegapić tej okazji, bo tarot nie jest wyrocznią, on jest tylko doradcą. Tutaj jest taka wskazówka. Macie szansę kogoś poznać, kto będzie naprawdę idealną dla Was połówką. Natomiast Wy nie przegapcie szansy i powinniście się otworzyć na to. Bo jeżeli będziecie pozamykani, jeżeli nie dacie sobie szansy na to uczucie, na tą nową miłość, to możecie ją przegapić, tak? Także moi drodzy, tutaj tyle ode mnie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam do tych czytań prywatnych, bo naprawdę wtedy możemy coś więcej powiedzieć. Natomiast patrząc na ten rozkład, no życzę Wam tej pięknej miłości, kochani, i wspaniałej jesieni i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.